15 minut później inspektor Japp w towarzystwie młodego konstabla Johnsona skończył wstępną inspekcję salonu. Japp, rubaszny, energiczny mężczyzna w średnim wieku, o krępej budowie ciała i zdrowej cerze, rozmawiał z Poirot i Hastingsem, który powrócił ze swojego wygnania w ogrodzie. Tak, mówił Japp do konstabla. Pan Poirot i ja zaczęliśmy bardzo dawno. Słyszałeś często, jak o nim mówiłem. Kiedy po raz pierwszy pracowaliśmy razem, był jeszcze w belgijskiej policji. To była sprawa fałszerza Abercrombiego, prawda, Poirot? Wytropiliśmy go w Brukseli. A, to były czasy. Pamiętasz barona Altare? Co to był za gagatek? Wyprowadził w pole połowę policji w Europie. Ale udało nam się złapać go w Antwerpii. Dzięki temu tu oto panu Poirot. Japp zwrócił się do detektywa. A potem spotkaliśmy się ponownie w tym kraju, prawda, Poirot? Zawołał. Oczywiście wtedy był pan już na emeryturze. Wyjaśnił pan tę tajemniczą sprawę w Styles, pamięta pan? Po raz ostatni pracowaliśmy razem jakieś 2 lata temu, prawda? Ta sprawa włoskiego szlachcica w Londynie. Cóż, świetnie widzieć pana znowu, Poirot. Omal nie zwaliło mnie z nóg, kiedy wszedłem tu kilka minut temu i zobaczyłem pańską zabawną starą gębę. Moją gębę? Zapytał Poirot zdziwiony. Zrozumienie angielskiej mowy potocznej ciągle sprawiło mu trudność. Mam na myśli pańską twarz, chłopie, wyjaśnił Japp, uśmiechając się szeroko. No dobrze, będziemy nad tym wspólnie pracować? Poirot uśmiechnął się. Poczciwy Japp, zna pan moje małe słabostki. Tajemniczy z pana gość, co? Zauważył Japp, klepiąc Poirot po ramieniu. Ta pani Amory, z którą pan rozmawiał, kiedy wszedłem, jest bardzo przystojna. Żona Richarda Amoriego, jak sądzę. Założę się, że dobrze się pan bawił, stary capie. Inspektor roześmiał się nieco rubasznie i usiadł na krześle przy stole. W każdym razie, ciągnął, to jest taka sprawa, która doskonale się dla pana nadaje. To satysfakcja dla pańskich komórek mózgowych. Nie znoszę spraw, w których chodzi o otrucie. Nie ma niczego, na czym by się można oprzeć. Trzeba się dowiedzieć, co jedli i pili, kto tego dotykał, a nawet kto na to chuchał. No mam wrażenie, że doktor Graham jest dosyć pewien swego w tej sprawie. Twierdzi, że narkotyk musiał zostać dodany do kawy. Według niego taka duża dawka zadziałałaby niemalże natychmiast. Oczywiście dowiemy się tego na pewno dopiero wtedy, gdy dostaniemy raport analityka, ale już teraz mamy wystarczająco dużo materiału, na którym można się oprzeć. Wstał z krzesła.
No cóż, skończyłem już z tym pokojem, oświadczył. Lepiej zamienię kilka słów z panem Richardem Amorim, a potem zobaczę się z doktorem Carellim. Wygląda na to, że to człowiek, którego szukamy. Ale nie można niczego przesądzać. Zawsze to powtarzam. Nie można niczego przesądzać. Podszedł do drzwi. Idzie pan, Poirot? Ależ oczywiście, będę panu towarzyszył, powiedział Poirot, zbliżając się do niego. Kapitan Hastings także, nie wątpię, roześmiał się Japp. Podąża za panem jak cień, prawda, Poirot? Detektyw rzucił przyjacielowi znaczące spojrzenie. Może jednak Hastings wolałby zostać tutaj, zauważył. Zrozumiawszy jego aluzję, Hastings odparł. Tak, tak, myślę, że tu zostanę. No cóż, jak pan woli, powiedział zaskoczony Japp. Weszli razem z Poirot, a za nimi podążył młody policjant. Po chwili otworzyło się francuskie okno i pojawiła się w nich Barbara Amory, ubrana w różową bluzkę i jasne marynarskie spodnie. Ach, tu pan jest, mój drogi. Kto to się nam właśnie zwalił na głowę? Zapytała Hastingsa, zajmując miejsce na kanapie. Policja? Tak, odparł Hastings, siadając koło niej. Inspektor Japp ze Scotland Yardu. Poszedł się zobaczyć z pani kuzynem w zamiarze zadania mu kilku pytań. Jak pan myśli, czy będzie chciał rozmawiać także ze mną? Nie sądzę. Ale nawet jeśli tak, to nie ma powodów do niepokoju, zapewnił ją Hastings. O, nie jestem zaniepokojona, odparła Barbara. Właściwie to zupełnie niesamowita sprawa. Kusi mnie, żeby ją nieco ubarwić, wywołać trochę sensacji. Uwielbiam sensację, a pan? Hastings był zakłopotany. Ja naprawdę nie wiem. Nie. Nie sądzę, żebym lubił sensację. Barbara Amory spojrzała na niego wesoło. Intryguje mnie pan, oświadczyła. Gdzie pan był przez całe życie? No cóż, spędziłem kilkanaście lat w Ameryce Południowej. Wiedziałam, zawołała Barbara. Zrobiła daszek z dłoni nad oczami. Otwarte, rozległe przestrzenie. To dlatego jest pan tak uroczo staroświecki. Hastings poczuł się oburzony. Przykro mi, powiedział chłodno. O, ale ja to uwielbiam, pospieszyła z wyjaśnieniem Barbara. Uważa pan, że jest pan kochany? Uważam, że jest pan kochany, naprawdę kochany. Co ma pani dokładnie na myśli, mówiąc staroświecki? No cóż, odparła. Jestem pewna, że wierzy pan w różne takie nudziarstwa jak przyzwoitość, mówienie prawdy, z wyjątkiem uzasadnionych wypadków, kiedy można kłamać, i robienie dobrej miny do złej gry. Raczej tak, Potwierdził nieco zaskoczony Hastings. A pani nie? Ja? No cóż. Czy na przykład spodziewa się pan, że będę udawała, i śmierć stryja Claude'a mnie martwi? A nie? Hastings robił wrażenie zszokowanego. Mój Boże! Zawołała Barbara, wstała i usiadła na brzegu ławy. Dla mnie to najwspanialsza rzecz, jaka się kiedykolwiek zdarzyła. Nie ma pan pojęcia, co to był za sknera. Nie wie pan, jak on nas wszystkich poniżał. Urwała, gdyż wzburzenie nie pozwalało jej mówić dalej. Hastings zaczął z zakłopotaniem. Ja wolałbym, żeby pani nie... Ale Barbara mu przerwała. Nie lubi pan szczerości? Zapytała. Spodziewałam się, że taki właśnie pan jest. Wolałby pan, żebym zamiast tego nosiła żałobę i ściszonym głosem mówiła: biedny stryjek Claude, jaki był on dla nas dobry. Ależ Barbaro! Wykrzyknął Hastings. O, nie musi pan udawać, ciągnęła. Wiem, że gdybym poznała pana lepiej, takim właśnie człowiekiem by się pan okazał. Ale uważam, że życie jest zbyt krótkie na te wszystkie kłamstwa i udawanie. Stryj Claude wcale nie był dla nas dobry. Jestem pewna, że wszyscy tak naprawdę w głębi naszych serc jesteśmy zadowoleni z tego, że nie żyje. Tak. Nawet ciocia Karolina. Kochane biedactwo musiała go znosić dłużej niż ktokolwiek inny. Barbara nagle się uspokoiła. Kiedy odezwała się znowu, jej ton był łagodniejszy. Wie pan, zastanawiałam się nad tym. Z naukowego punktu widzenia ciotka Karolina mogła otruć stryja Claude'a. Ten atak serca wczoraj wieczorem był naprawdę bardzo podejrzany. W ogóle nie wierzę, że to był atak serca. Można przypuszczać, że ciocia Karolina, całymi latami zmuszana do tłumienia swych uczuć, rozwinęła w sobie jakiś potężny kompleks. Teoretycznie jest to możliwe, powiedział ostrożnie Hastings. Swoją drogą ciekawe, kto zwędził wzór, kontynuowała Barbara. Wszyscy mówią, że to sprawka tego Włocha, ale ja osobiście podejrzewam Treadwella. Lokaja? Wielkie nieba, dlaczego? Bo on nie wchodził do gabinetu. Hastings był zdumiony. A więc pod pewnymi względami jestem bardzo konwencjonalna, rzekła Barbara. Nauczono mnie, żeby podejrzewać najmniej prawdopodobną osobę. To zawsze sprowadza się we wszystkich najlepszych kryminałach. A Treadwell z pewnością jest najmniej prawdopodobną osobą. Może z wyjątkiem pani? Podsunął ze śmiechem Hastings. O, mnie! Barbara uśmiechnęła się niepewnie, wstając i odsuwając się od niego. Jakie to dziwne! Mruknęła do siebie. Co jest dziwne? Zapytał Hastings, podnosząc się. Coś, o czym właśnie sobie pomyślałam. Chodźmy do ogrodu. Nienawidzę tego pomieszczenia. Skierowała się w stronę francuskiego okna.
Niestety, muszę tu zostać, powiedział Hastings. Dlaczego? Nie wolno mi opuszczać tego pokoju. Wie pan, zauważyła Barbara, chyba ma pan jakiś kompleks na punkcie tego pokoju. Pamięta pan wczorajszy wieczór? Byliśmy tu wszyscy, kompletnie załamani zniknięciem wzoru, a pan wszedł i w cudowny sposób rozładował napięcie, mówiąc, jak gdyby nigdy nic, jaki przyjemny pokój, panie Amory. To było takie zabawne, kiedy obaj panowie pojawiliście się u nas. Towarzyszył panu ten niezwykły mały człowiek, liczący sobie nie więcej niż 160 centymetrów wzrostu, ale noszący się z ogromną godnością. A pan był taki, taki miły. Poirot przy pierwszym spotkaniu sprawia raczej wrażenie dziwaka, przyznaję, zgodził się Hastings. A na dodatek ma mnóstwo małych słabostek. Na przykład ma bzika na punkcie porządku. Jeśli widzi zawieszoną krzywo ozdobę, pyłek kurzu albo nawet drobny nieład w czyimś ubiorze, jest to dla niego nieznośną torturą. Stanowicie wspaniały kontrast, powiedziała Barbara ze śmiechem. Poirot ma specyficzne metody prowadzenia śledztwa, ciągnął Hastings. Porządek i metoda to dla niego najwyższe wartości. Gardzi dowodami rzeczowymi, jak na przykład ślady stóp i popiół z papierosa. Wie pani, o co mi chodzi. Utrzymuje, że detektyw, gdyby opierał się wyłącznie na tym, nigdy nie zdołałby rozwiązać żadnej zagadki. Prawdziwa praca, powtarza, dokonuje się wewnątrz. A potem puka się w tą swoją jajowatą głowę z wielkim za to zadowoleniem zauważa. Małe szare komórki, zawsze o nich pamiętaj, mon ami. O, on jest kochany, oświadczyła Barbara. Ale nie taki słodki jak pan z tym swoim, jaki to przyjemny pokój. Ale to rzeczywiście jest przyjemny pokój, upierał się Hastings, nieco poirytowany. Osobiście nie zgadzam się z panem. Wzięła go za rękę, próbując zaciągnąć w stronę otwartego francuskiego okna. W każdym razie już dosyć się pan nim nacieszył. Chodźmy. Nie rozumie pani, powiedział Hastings, wyrywając rękę. Obiecałem Poirot. Obiecał pan monsieur Poirot, że nie opuści pan tego pokoju. Ale dlaczego? Spytała wolno Barbara. Nie mogę tego powiedzieć. O! Przez chwilę milczała, potem zmieniła taktykę. Zaszła Hastingsa od tyłu i zaczęła recytować egzaltowanym, dramatycznym głosem. Na płonącym pokładzie chłopiec stał. Słucham? Skąd każdy oprócz niego zwiał. To dalej, drogi panie. Po prostu pani nie rozumiem, oświadczył zrozpaczony Hastings. Dlaczego miałby pan mnie rozumieć? O, jest pan naprawdę uroczy. Barbara wzięła go pod ramię. Proszę pójść ze mną i pozwolić się uwieść. Wie pan, naprawdę uważam, że jest pan cudowny. Nabiera mnie pani. Ale nie, szaleję za panem. Jest pan przedwojenny w najlepszym tego słowa znaczeniu.
Tym razem Hastings pozwolił jej zaciągnąć się w stronę francuskiego okna. Jest pani wyjątkową osobą, powiedział. Zupełnie inną niż wszystkie dziewczyny, jakie dotychczas poznałem. Cieszę się, że pan to mówi. To bardzo dobry znak, rzekła Barbara. Stali teraz naprzeciwko siebie w otwartych drzwiach. Dobry znak? Tak. To daje dziewczynie nadzieję. Hastings zarumienił się, a Barbara roześmiała się beztrosko, ciągnąc go do ogrodu.